Jeśli szukasz hotelu z 40 dyskotekami, 70 restauracjami, 100 barami i wszystko ma być otwarte 24 na dobę, to tutaj nie przyjeżdżaj. To nie jest miejsce dla ciebie. Hej, witam na moim kanale, jest 7 rano, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wygląda hotel, w którym się zatrzymaliśmy. Czyż po raz drugi zatrzymaliśmy się w tym hotelu. Hotel nazywa się Linda Resort Hotel. Chyba dobrze to widać, to jest za mną nazwę, tak. I taka pierwsza uwaga, jeśli szukasz hotelu z 40 dyskotekami, 70 restauracjami, 100 barami i wszystko ma być otwarte 24 na dobę, to tutaj nie przyjeżdżaj. To nie jest miejsce dla ciebie. Ten hotel jest takim hotelem, powiedziałbym, kameralnym. To jest hotel, do którego ludzie wracają. W tym hotelu możesz naprawdę poczuć się dobrze, a przynajmniej ja się czuję. Może już jestem stary. Przewaga ludzi <laughs> to ludzie w średnim wieku, a ma to swoje plusy. Nie ma bydła, nie ma hołoty, nie ma zamieszania. Hotel ogólnie jest w dobrej lokalizacji. Lokalizację wokół hotelu pokażę wam później, a teraz na szybko pokażę wam, co jest w hotelu. W hotelu jest kolejna restauracja, którą widzieliście w poprzedniej serii z Turcji. Tak więc pomału wchodzę do hotelu. Autobus. To wygląda recepcja. W ciągu dnia jest to wszystko tutaj oświetlone jeszcze LEDami, czyli wygląda bardziej atrakcyjnie. Gdy jest oświetlona. Całkiem fajnie. No, robi to jakieś wrażenie. Tu jest jeszcze wyjście do... O, tu można sobie przyjść na ciasteczko. Proszę bardzo. Jest kawa. Można wypić kawusię. Zjeść ciasteczko. Usiąść sobie wygodnie. W chwili obecnej klimatyzacja nie działa, ale jest otwarty taras. I na tym tarasie, <laughs> jak byliśmy w kwietniu, tutaj piliśmy wódę do czwartej. Tu przy tym stoliku, tu przy tym, albo przy tym, już nie pamiętam, do czwartej ruską wódkę piliśmy. Mocna sprawa. Jeszcze jest w większości miejsc jest ciemno, tylko dlatego, że, jak powiedziałem, jest 7 rano. Tutaj macie polski sklep z futrami, kożuchami, jakbyście byli zainteresowani. Są dwie windy w hotelu. Tu jest jedna, tam jest druga z tym lwem, podobizną lwa. I proponuję tamtą, bo jest szybsza. Sklepy, schody. Można jeździć windą, można używać schodów, ale zobaczcie, jakie tu są stopnie wysokie. Nie wiem, czy takie stopnie wysokie są w całej Turcji, ale naprawdę jest to mega niewygodne. Sklepy z upominkami, taki ala pseudo-bazar, że tak powiem. Dobra, słuchajcie, tak wygląda podziemie. Sorry. <laughs> Jest recepcja. Tutaj możecie sobie zamówić masaż.
Tutaj jest poczekalnia. Tutaj jest sauna. Jedna. To jest sauna. Tu są przebieralnie. A tutaj jest droga z tego, co kumam. Nie, tu jest jeszcze łazienka. Tutaj, tędy, z tego co pamiętam, a to jest jeden pokój na gabinet na masaż. Tutaj jest poczekalnia. Hello, hello. Tu możecie sobie poleżeć, odpocząć. 30 minut to jest pokój solny, salt room. Takie coś. Macie basen kryty i siłownię. Basen, nigdy z niego nie korzystałem, nie było potrzeby. O, tak wygląda. Może nie jest jakiś olbrzymi, ale jest. I to wystarczy. No i to jest siłownia, na którą z Przemkiem codziennie o 7 rano chodzimy i ćwiczymy. Przemek zawsze 40 km robi rano o 7. Ja robię 55. Potem po południu, po obiedzie pakujemy. Tutaj również Przemek zademonstruje ćwiczenia, tak? O, tak to się robi. No i to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o podziemie. Tak wygląda basen. I wszystko wokół basenu. Bardzo fajne miejsce. Leżaki zajmowane oczywiście od rana, tak jak tam widzicie. Tablice informacyjne dotyczące hotelu po turecku, po angielsku, po niemiecku i po rosyjsku. Najgorsze jest to, że nie można sikać w basenie. No takie małe nieporozumienie, bo nie chce mi się tak specjalnie biegać tam do hotelu, do restauracji, albo <laughs> tutaj do tyłu, do kibelka. Mam wodę na miejsce. Nie, taki żart. No dobra, jest basen, ten basen jest w miarę duży. 1,60 m głębokości, tam jest brodzik. I teraz pokażę wam tą tylną część z kolejnymi, że tak powiem, atrakcjami. Ogólnie powiem wam tak, rzadko kiedy miewam coś takiego, że przyjeżdżam do jakiegoś miejsca i czuję się w tym miejscu bardzo, bardzo dobrze, czy też jak w domu. Tutaj w Lindzie to już podczas pierwszego pobytu po kilku dniach czułem się jak w domu. Ja wiem, że może to dziwnie brzmi, ale gdy tutaj wróciłem, to już no naprawdę czułem się rewelacyjnie. Czułem się rewelacyjnie, dobrze i tak jak powiedziałem, czułem się jak w domu. Tutaj człowiek się czuje bezpiecznie, przyjemnie, miło. Minusem może jest nadmierna ilość niemieckiej muzyki, no ale coś za coś. Na terenie tej całego jakby... A co jest właśnie, co jest jeszcze takie najważniejsze dla mnie tutaj w tym hotelu, to jest to, że on jest ładnie ogrodzony i tak naprawdę nie macie jakby wrażenia, że jesteście gdzieś zaraz za hotelem jest ulica. Tam jest ulica dojazdowa, ale nie jest jakaś duża. Inne hotele, przykładowo w Side czy w innych miejscach mają Basen, który znajduje się bardzo blisko ogrodzenia zewnętrznego i ludzie przechodzący z zewnątrz wszystko widzą, co się dzieje w środku. No nie wiem, dla mnie to żadna rewelacja. Dobra, obrócę kamerę, bo nie wyglądam zbyt atrakcyjnie, dlatego że no właśnie problemem w Lindzie jest to, że ja tutaj się nie potrafię wyspać. Chodzę chyba za późno spać i budzę się tak jak w domu 6, 6:30. Dobra, tu macie salon gier, to jest płatne. Tutaj płacicie tam chyba od funta do 2 funtów za różnego rodzaju gry. Wyjdę z tej strony. To takie bazy do wypoczynku, które tutaj są rozmieszczone na terenie całej tej posiadłości, że tak powiem. Tutaj macie bar, który pracuje też cały dzień. Z tyłu są kibelki, ale do nich zaraz przejdę. W tym miejscu jest dyskoteka wieczorna od godziny 10, ale gdy się zrobi już chłodno, to dyskoteka się przenosi po tamtej stronie basenu, jest budynek i tam odbywa się dyskoteka. A to jest całkiem fajnie, przyjemnie, wieczorem jest bardzo ciepło. Tutaj macie kolejny basen, stąd gra muzyka na cały ten teren w ciągu dnia. Jest basen, są zjeżdżalnie. Taka jedna uwaga, te zjeżdżalnie tak bardziej są przystosowane dla dzieci bądź też do mniejszych osób. Ja za każdym razem, gdy zjeżdżam z obojętnie z której, to zawsze uderzam w dno. To dno tam ma chyba metr tylko, ta głębokość tej wody tutaj chyba 1,60 m to jest maksymalnie, sprawdzę, sorry, głos mi się jeszcze trzęsie. 1,50 m, tak, to 1,50 m, tam jest dokładnie, momencik, jest dokładnie 1,10 m i to 1,10 m tutaj naprawdę jest za mało. Może to nie są jakieś tam szałowe zjeżdżalnie, może tego nie ma zbyt dużo, ale możecie mi wierzyć, że naprawdę jest wystarczająco. Dobra, przejdźmy na dalszą stronę. Tak przy okazji to jest nasz stolik wieczorem. <laughs> Zawsze tu siedzimy, nikt tutaj się nie dosiada. Tutaj w ogóle akcja jest taka, że każdy ma swój stolik. <laughs> Jest, zaczyna się jakiś tam, nie wiem, turnus, nazwijmy to. Ktoś gdzieś siada i już siedzi przy tym stoliku tak naprawdę na stałe. Inaczej jest w restauracji. Dodatkowo w basenie też leżaki zajmują ludzie zawsze te same leżaki. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak jest. Dobra, to jest tak, jak mówiłem wcześniej, bar, tutaj bar, basen, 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 kort tenisowy i zarazem boisko do koszykówki. Tutaj możecie też sobie to obejść z drugiej strony, tam macie też, nie wiem czy to dobrze widzicie, tam też takie miejsca do wypoczynku w ciągu dnia. I przechodzimy tutaj do zaplecza z mojej lewej kibelki, kort do siatkówki, Ręcznej. Zwał jak zwał, nie znam się na tym. Tam możecie pograć w ping-ponga. Tutaj możecie sobie postrzelać w lotki, tu są konkursy. Tam jest tablica do strzelania z wiatrówki. Codziennie o 4 możecie przyjść postrzelać, a ja się pochwalę, że zająłem pierwsze miejsce i dostałem certyfikat i jeszcze mały prezent. A zasada jest taka, że strzelacie chyba najpierw ze 5 metrów, potem on przesuwa stolik do 7, a następnie finał odbywa się dokładnie tutaj z tego miejsca. Z tego miejsca i tam jest tarcza taka wielkości tej kartki białej, którą tam widzicie. Nie wiem, czy to widzicie na tej tablicy. Jest biała kartka i do tego się strzela. I do finału przeszły 3 osoby. Ja się zakwalifikowałem po ćwierćfinale, od razu do finału wskoczyłem i <laughs> z ilością moich punktów, a następnie stąd strzeliłem, pierwsze było pudło, a drugi strzał był 7 punktów, który dał mi zwycięstwo, czyli to jest git. Showery, takie właśnie prysznice ustawione są tutaj w różnych miejscach na terenie tego obiektu. Z tej strony z kolei macie, jest ładnie ogrodzone, tutaj nie będę wchodził, bo też chyba nie dostanę się do tego. To jest budynek, w którym możecie mieszkać, macie jakby prywatny, mały basen, tylko że to jest dzielone chyba na 3, z tego co pamiętam. Na stronie internetowej znajdziecie na pewno więcej informacji na ten temat. Co dalej? A pokażę Wam jeszcze miejsce, w którym możecie się dowiedzieć, co się dzieje danego dnia. Rozpiska. A jeszcze bar pominąłem, następny bar, kolejny bar, w którym odbywają się, czy też podawane są posiłki, ale tylko właśnie w sezonie letnim. Czyli takim sezonie od maja do października któregoś, w zależności od daty, co ja gadam, w zależności od pogody. Tak więc akurat tym razem mieliśmy szczęście, bo ostatnio w kwietniu byliśmy, no to ten bar, tak, ten jeszcze działał, ale tamten bar, do którego teraz się udaje, nie działał. Był zamknięty, tam się nic nie odbywało i jeszcze było jakieś miejsce, które też było zajęte. A teraz wam pokażę tablicę z animatorami i tablicę, na której możecie znaleźć, to też znajdziecie na recepcji, ale tutaj w tym miejscu, co, gdzie jest i o której godzinie. Tak jak widzicie, drafty 10:30 rano i o 15. Ja myślałem, że tylko o 15. Bocia, whatever, rzucanie takimi dziwnymi kulkami lustrzanymi. Mnie to nie bawiło nigdy. 11:15, 11:15 też jest waterpulka w tym tutaj basenie. Tutaj jest rozgrywki w piłkę ręczną. Airgun, to, o czym mówiłem wcześniej, o 16. Volleyball 16:30, 17 jest football. Co tutaj dalej? Tonight, to jest dzisiaj, tak? Tak, pool bar.
Live music, czyli ktoś przyjdzie, będzie głośnik kota. Tak więc nie możecie się tutaj nudzić, naprawdę się nie możecie nudzić, jeżeli szukacie czegoś takiego, czy też spędzić dzień w hotelu, nie iść gdzieś tam gdziekolwiek, a nie korzystać z jakichś wycieczek objazdowych, no to możecie sobie tutaj spędzić miło cały dzień. To są animatorzy. O, ten gość jest taki najbardziej, bym powiedział, przyjazny z tą dziewczyną. I brakuje zdjęcia takiego DJ-a głównego. Super gość, naprawdę super gość. W ogóle staff, czy też obsługa hotelu jest, bym powiedział, na bardzo wysokim poziomie. Ci ludzie są bardzo przyjaźni, przyjaźnie nastawieni, bardzo mili. Ci ludzie starają się umilić wam ten pobyt jak najlepiej potrafią. Barmani, wszyscy naprawdę. Ja wiem, że oni wszyscy tak na... Ja wiem, że to chodzi tutaj o napiwki, głównie też pracowałem w gastronomii, lata, lata długie i chodzi o te napiwki, ale warto im zostawić tam, nie wiem, 50 centów, euro, 2 euro, 5 euro, czy też zapłacić w ich lokalnej walucie, tylko dlatego, że naprawdę, naprawdę robią robotę. Gadam jak zwykle, rozgaduję się i zapomniałem o najważniejszym. <laughs> Może nie tyle co najważniejszym, ale o, jak zobaczcie, tutaj przede mną jest kolejne miejsce. Jest to bar. Tutaj w ciągu dnia, jeżeli nie chcecie iść na restaurację, zjeść, czy też jeść obiad w restauracji, to przychodzicie sobie tutaj. To jest taki snack bar, bardziej takie typowe barowe jedzenie podawane typu burgery, jakieś tam spaghetti. Takie, no, okej, się najecie, jest dobre, wszystko jest okej, ale no trzeba tutaj, nie musicie iść na restaurację w ten sposób. Na restauracji jest znacznie większy wybór. Tutaj od tyłu baru możecie przejść na basen i też dojść tędy, bądź z drugiej strony jest jakby główne wejście do amfiteatru, w którym odbywają się codziennie różnego rodzaju pokazy, atrakcje. Zwało jak zwał, tak to wygląda. Jest jeden podstawowy minus tego miejsca. Te siedzenia, tak jak widzicie, są w opłakanym stanie i one są bardzo stare, ale są też bardzo, bardzo niewygodne i naprawdę ani tutaj się oprzeć wygodnie, ani usiąść wygodnie. Nie polecam dłuższego siedzenia tutaj. Dobrze, że to przeważnie trwa jakieś 45 minut i to wszystko. Dobra, przejdźmy jeszcze z tej strony. <clears throat> Tu wyszedłem tym tyłem, nie jest to może zbyt dobrze rozwiązane. O, tu jest góra. Jest góra.
To jest jakieś inne ptactwo, ale chyba głównie to są kurczaki. Nie, kurczaki są, króliki są... O, tu są takie małe króliki, zobaczcie. Fajnie wygląda, łącznie razem z kurami tutaj siedzą. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale powinno być widać. No i tak zwaną największą atrakcją są koty. Biedne koty, tak swoją drogą, a są jeszcze pawie. Też te zwierzęta w takich małych klatkach. No, dla mnie to jest dramat. Takie trzymanie takiego ptactwa w tak małej klatce. No i tu jest tak zwany cat house. I te koty są tutaj futrowane tą suchą karmą, bez wody, albo wodę mają brudną. Tam są malutkie kotki, pozamykane to wszystko żywione. O, właśnie wychodzi tutaj jeden. Zobaczcie. Siema. Patrzcie, ile ich tu jest. A oprócz nich jeszcze mnóstwo lata innych małych. Jeśli ktoś jest kociarzem, bądź też wrażliwy na takie widoki, to powinien sobie odpuścić. Dobra, wejdę jeszcze po jedną kawusię. Pierwszą wypiłem. Najważniejsze, macie kilka maszyn na terenie hotelu. Maszyn z kawą Jacobs, która moim zdaniem jest całkiem dobra. Wchodzicie sobie i o każdej porze dnia robicie sobie smaczne cappuccino, które nie działa. Działa, ok. Kawusia się robi, tak to tutaj wygląda, ale to znacie z poprzedniego wideo. Tak wam to też pokażę, tam jest główna część restauracyjna. Dobra, kawa zrobiona. Dobra, jak tu już jestem, to pokażę wam restaurację całą po raz drugi. Jak wygląda śniadanie. Tak, na szybkiego. Tutaj macie soki. Tutaj macie soki wyciskane, morning, wyciskane prosto z owoców. To jest bar sałatkowy czy też owocowy. Tutaj są wszystkie rzeczy na zimno. Z tamtej strony macie desery, które są podawane tak naprawdę w ciągu całego dnia. Dużo jest mega, mega słodkich. Tu jest baza na pieczywo. Tutaj macie ciepłe rzeczy. No i cały ciepły, tam robią omlety. Cały ciepły bufet. Tutaj jajka i różne inne smakołyki. Z tej strony macie rano podawane, tak widzicie, porcjowo dżemy do naleśników, różnego rodzaju jeszcze sosy. To jest ok, owoce w miskach. W ciągu lunchu i kolacji z tej strony macie ogromny bufet deserów, który też pokazywałem wam ostatnim razem. No dobra, wychodzę stąd i idę na moją kawę. Widzimy się później. I to jest to, co pokazywałem rano, ale rano nie było oświetlone. Jeszcze ten żyrandol musi być zaświecony. Na chwilę obecną jest ciemny, ale całość robi, powiedzmy, jakieś tam wrażenie.
Tak wyglądają korytarze, ale korytarze chyba wam ostatnio pokazywałem. No i słuchajcie, dostałem pokój. <laughs> Jestem mokry, bo byłem na solarium, byłem na basenie już. I teraz tak, musiałem chwilę poczekać na ten pokój. Nie było tego pokoju dla nas jako dla dwójki w nocy. Okej, tylko dlatego, że był pełen hotel, ale w zamian za to nasze pokoje już czekały na nas o 11:00. Dostałem ten pokój i co najważniejsze, dostaliśmy pokoje o lepszym standardzie niż za te, za które zapłaciliśmy. I teraz tak, może pamiętacie pokój, który miałem ostatnio. Na pewno nie było takiej szafy w przedpokoju. Na pewno nie było takiej łazienki. Była podobna. Jest prysznic, jest lustro, jest umywalka, jest kibelek. Troszeczkę wyższy lekko standard niż to, co mieliśmy ostatnio. W łazience w przedpokoju jest jeszcze szafa dodatkowo otwierana na dużą ilość rzeczy, czyli to jest ok. To było w pokoju w tamtym. Mamy tutaj lodówkę, która też była. Ok, tu jest taka jakby ławka na bzdury. Duży stół, czy też biurko z jakimś tam siedzeniem. Jest dodatkowo fotel, tam tego nie było. W ogóle ten pokój jest większy. Są dwa łóżka. Jedno łóżko duże, takie podwójne, jedno łóżko pojedyncze. Zupełnie niepotrzebne, bo tak naprawdę ja będę chyba tu spał albo będę tu spał. Będę się zmieniał w ten sposób. Jest ok i oczywiście jest balkon. Balkon wygląda w ten sposób, podobno do tamtego i jest widok, tak jak ostatnio, na basen. Ostatnio miałem ten pokój, to jest tym balkonem tutaj wyżej. O, tam dokładnie, tam był mój pokój. Lepszy widok, ponieważ byłem wyżej. Teraz jestem niżej, ale poza tym no to nie ma na co narzekać. Naprawdę jest super pokój, tak bym powiedział. Lepszy standard za <laughs> tak zwany pokój ekonomiczny, czyli mamy coś więcej za butelkę Jacka Danielsa, po znajomości oczywiście. Tak więc ja jestem zadowolony i to by było tyle w temacie tego pierwszego szybkiego odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek był szybki. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, co myślicie na temat Turcji, ponieważ Turcja cieszy się ogromnym powodzeniem i mam nadzieję, że te nowe odcinki z Turcji również znajdą grono ludzi, które <laughs> polubi, zasubskrybuje kanał, doda komentarz, bo w tym właśnie jest siła. Tak więc zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zapraszam do komentowania, bo to jest najważniejsze. Nieważne, jaki to byłby komentarz. Każdy komentarz się liczy. Dobra, temat jest taki, że postanowiliśmy sobie codziennie chodzić rano na siłownię, ale ze względu na to, że jest fajna pogoda, to będziemy codziennie rano o 7 chodzić na basen. O tyle dobrze jest, że zobaczcie, na basenie jeszcze nikogo nie ma. Basen jest cały pusty, tylko dla nas. Tutaj obok mieszka Przemek, ale jeszcze śpi. Nie wiem, zaraz idę go obudzić i widzimy się na dole. A reszta dnia, no nie wiem, tak naprawdę nie mamy jeszcze jako takich planów.